Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku, tym razem fizjoterapia. E, idziemy do Rafała Hejny. Dla kibiców Lecha to taki smaczek, bo jest to szef sztabu medycznego Lecha Poznań, ja z nim współpracuję. Współpracuję też z innym fizjo, nie ze względu, czy ten jest dobry, czy ten jest lepszy, czy nie, tylko po prostu fajnie jest, jak dwie różne osoby patrzą na to kolano i dwie różne osoby patrzą na to kolano, więc e, tak, zapraszam na odcinek.
Zobaczymy, jak ty wyglądasz, jak to wszystko działa. I goisz się całkiem przyzwoicie, bo blizny wyglądają ładnie. Nie rozchodzą się, nie są jakieś sztywne. Jest tylko tyle, że nadal jest trochę płynu.
Dwa razy mi ściągali.
Już.
Za pierwszym razem była krew, za czerwone, za drugim razem tutaj też doktor ściąga i powiedział, że płyn jest ładny.
No. No, to czyli jak jest, no bo to jest tak, że w pierwszej fazie zawsze jest krew po nawiertach w kości.
Mhm.
Także to wiesz, jak się zdejmie opaskę z, z mięśni, no to zawsze ta krew napłynie i nie jesteś w stanie wszystkich naczyń jakby wypalić tam, bo oni z reguły od, podpalają, żeby się zamknęły końcówki, no nie? Zakresowo też jesteś... O panie, tutaj nie ma problemu. Z szyny jeszcze korzystasz?
Korzystam, no.
O.
Znaczy ja sobie leżę na niej już działa na sto dwadzieścia.
No, ona sobie ten... To jest bolesne tutaj, czy nie? Tak dotykowo, jak dotykam ciebie.
No, no jest takie jakby zbite.
No bo to jest, tak jak rozmawialiśmy, to jest pobranie ścięgna do przeszczepu, no nie? Bo oni rozcinają tutaj, ale pobiera dużo głębiej. W związku z tym to całe rozcięgno mięśnia czworogłowego, które jest tutaj, no ono nie do końca funkcjonuje, więc z tego mięsień też nie będzie miał do końca właściwego napięcia, co ma z kolei przełożenie na stabilność kolana.
Mhm.
Nie? I to jeżeli masz roller, albo nawet lepiej tak jak wałek czasami do ciasta jest, że na siedząco, nie że ty się kładziesz i rolujesz, tylko tą przestrzeń, żeby takim mniejszym porolować.
Mhm.
No nie? Nawet ciężarek, jeżeli jest z własną wagą, wiesz, jak zaczniesz, to ten obszar będzie dużo lepiej funkcjonował.
Takie uczucie, jak czasami w trakcie meczu cię ktoś kopnie i masz zbite, to coś takiego.
Tak. Ale to będzie miało duże znaczenie i to, to jest rzecz, która, którą możesz odczuwać sześć osiem miesięcy po zabiegu, nawet jak już będziesz grał, będzie coś takiego, że, że będzie trzeba to rozluźniać, dlatego że ta, ten obrzęk na tym ścięgnie tutaj, to pobranie, ono zostawia długi, długi ślad taki.
Mhm. Mhm.
Także tutaj nie da się tego tak zrobić raz i koniec, tylko wiesz, zaczniesz cięższe treningi siłowe robić i to też będzie reagowało, bo to ścięgno będzie się przebudowywało.
Konsekwentnie, no wiem, wiem.
Nie? Zaraz sobie zrobimy jeden test, który nam pokaże, jak ten mięsień jest gotowy do pracy. Nie jak on jest silny, tylko jak on jest gotowy do pracy. Bo od tej gotowości jego do pracy zależy to, jak kolano jest stabilne do wszystkich ćwiczeń. Tutaj jeszcze w kwestii blizn, tak jak one wyglądają, to one się bardzo ładnie goją i tutaj w ogóle nie chcemy jakiejś dużej pracy na nich, żeby je ciągnąć, masować, dlatego że one bardzo dobrze wyglądają. W związku z tym, a jeszcze są w czasie gojenia, bo dopiero jest trzy tygodnie po, nie potrzebują tego, żeby jakoś strasznie je uwalniać na siłę, bo to czasami jest tak, zresztą teraz tendencja do pracy na bliznach jest taka, że się robi mniej siłowo, a dużo więcej czasu im się poświęca, że się dłużej trzyma, tak żeby one się, bo one potrzebują czasu, żeby się rozluźnić. Tak jak kiedyś było, że mocno, twardo, żeby to, to się okazuje, że blizny się gorzej goją i z tego jest potem większy problem, no nie? Także do tego więcej czasu.
Może pytanie ode mnie, po co na bliznach trzeba prac- pracować?
Dlatego, że to jest wejście przez wszystkie struktury głęboko i teraz my mamy różne warstwy skóry, które między sobą muszą się przesuwać. Jeżeli one się ze sobą zrosną, to dopóki funkcjonujemy normalnie, tak, że sobie chodzisz, to możesz tego nie odczuwać, ale jak wejdzie dynamika, że trzeba uderzyć piłkę szybciej i to będzie pracowało dużo szybciej, a nie będzie się to przesuwało, to w tym momencie na tych krawędziach będą się pojawiały bóle. E, może się pojawić stan zapalny z racji tego, że to jest w pewnym momencie zaczyna działać. To tak jakbyśmy zszyli ubranie i teraz ty byś chciał biec, no to to, to, się, to zupełnie inne uczucie jest.
Mhm. No wiem.
No nie? I to momentalnie, tego rodzaju rzeczy mają momentalnie wpływ na zmianę napięć mięśniowych. Czyli przestajemy kontrolować tak naprawdę to, jak to powinno pracować i zaczyna organizm szukać sobie drogi. Dlatego to jest tak ważne, żeby pilnować tego, kontrolować to, ale też z tym nie przesadzać. No nie? A i tutaj jeszcze, tutaj jest taki otwór, możesz sobie zobaczyć. Jest ślad jeszcze po nim i to jest duża bolesność, dlatego że jak się nawierca kanały kostne, to tutaj przez ten kanał kostny jest przebijana taka gruba igła, którą wyciąga się nici do umocowania więzadła. I to przechodzi przez całą głowę boczną mięśnia czworogłowego i najczęściej przez pasmo i to jest bardzo bolesne i to też zmienia jakość chodzenia i jakość pracy. No.
Potwierdzam, że jest to bolesne. W sensie teraz już trochę mniej, ale jak tu pierwszy raz byłem, to bolało mnie dużo bardziej.
Jest, jest niespodzianka. Tutaj widać, że on przy poprzednim zabiegu miał robioną stabilizację boczną i wtedy po tej stabilizacji jest taka sama igła po tej stronie. A że on już miał to robione wcześniej, no to teraz tego nie miał robionego. Ma tylko samego A C L-a i teraz tak jak widzicie, jest to robione u piłkarzy ze ścięgna mięśnia czworogłowego, tak żeby nie uszkadzać mięśni kulszowo-goleniowych. Natomiast u, u siatkarzy, u, ko-, u koszykarzy i u piłkarzy ręcznych robi się nadal z, z mięśni półbłoniastego, półścięgnistego, właśnie żeby nie zaburzać z kolei do skakania całego mechanizmu. Także to się podzieliło, że piłkarze robią w inny sposób.
A ja właśnie zauważyłem, to też jest ciekawa kwestia, bo bardzo dużo ludzi się mnie pyta, skąd masz graft, a czemu ten, a czemu tamten. I jak tak mam, z doświad- na przykład ja wcześniej miałem z dwójki.
Tak.
No i wtedy mi mówili, że nie, no bo ty jesteś wysoki, to nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie.
No, generalnie badania pokazały coś takiego, że pobranie grafta z dwójki sprawia, że ten czas reakcji tych mięśni stabilizujących, tak, bo mamy cała grupa kulszowo-goleniowa jest odpowiedzialna za prędkość i za stabilizację kolana przy ruchach zwrotnych.
Mhm.
I pobieranie z tego oczywiście było efektem no, szukania rozwiązania, tak, bo kiedyś były pobierane P T B, czyli były pobierane z więzadła właściwego rzepki z dwoma kawałkami kostnymi, ale grzebanie przy więzadle właściwym rzepki spowodowało dużo więcej problemów z kolanem, więc zmieniali to.
Mhm.
No i teraz finalnie u piłkarzy pobierają część, bo to jest taki trójkąt wycinany, także to jest część więza-, ścięgna mięśnia czworogłowego nad rzepką z kawałkiem kości i ten fragment kostny jest po to, że jak się nawierci otwór, to ta kość wchodzi w ten kanał, żeby ona się szybciej zrosła z kością i wtedy mamy fizjologicznie mocną strukturę, która funkcjonuje normalnie, bo wszystkie śruby i wszystkie jakieś mocowania, one tylko służą do tego, żeby się coś wygoiło. To nie jest po to, żeby to trzymało i dlatego był też taki etap, kiedy robili Larsa. To było sztuczne więzadło, mocowane na śruby.
No właśnie, tak jak mówię, bo jak ja wrzuciłem ten materiał, to strasznie dużo miałem pytań. A skąd masz ten graft? A czemu taki? A czemu taki? Ja mówię, no kurde, ja jestem taki, że jak się zdecydowałem, że Andrzej będzie mnie operował, no to ufam mu, nie?
Mm.
Na zasadzie takiej to jest specjalista, on w tym siedzi, on jakby, przynajmniej mam nadzieję, <laughs> chociaż wiem, że, chociaż wiem, że ma, jakby, chodzi mi o to, że stara się cały czas nowych rzeczy uczyć, być na bieżąco, znać wszystkie statystyki, nie statystyki i tak dalej.
Tak. No jest, jest. Andrzej jest specjalistą. Więc główne założenie jest takie, że w piłce nożnej głównym elementem, z racji tego, że z reguły zawodnicy grają na, na trawie i nie masz e, tak dużej dynamiczności do skakania do góry, wszystko jest przesuwanie się liniowe, zmiany kierunku ruchu, więc dużo ważniejszym aspektem jakby były te elementy stabilizacyjne, szybkościowe związane z grupą kulszowo-goleniową, czyli z tymi mięśniami z tyłu. Więc dlatego zaczęli pobierać z mięśnia czworogłowego tutaj z przodu, tak? Natomiast we wszystkich tych sportach, gdzie się dużo skacze wertykalnie, czyli na parkiecie, czyli koszykówka, siatkówka, piłka ręczna, no to tutaj starają się nie ruszać aparatu skocznego, bo tam ta rzepka i to wszystko musi bardzo ciężko pracować, więc tam nie starają się stąd pobierać, tylko dalej pobierają właśnie z półbłoniastego, z półścięgnistego.
Okej.
Tutaj do tego używamy wąskiej struktury, dlatego ja akurat używam ciężarka, bo normalnie są takie wąskie rol-, rollery. Natomiast duży roller nie zmieści się w tą przestrzeń, czyli ciężko jest zrobić tak, żeby rozluźnić tą przestrzeń. Dlatego te węższe są bardziej nieprzyjemne, ale lepszy rezultat przynoszą. A i tak jak rozmawialiśmy, Często myli nas to, że no bo blizna jest tutaj i zakładamy, że, że to, co jest pod blizną, to jest to, co zostało zrobione. Natomiast blizna służy do tego, żeby doktor zobaczył i też, żeby zabrał z rzepki, natomiast graft jest z reguły pobierany drugą taką długość jak za bliznę. Czyli dlatego często tutaj, mimo że nie ma blizny, no to tutaj jest bolesność i stąd się bierze problem z pracą mięśnia czworogłowego. No nie? Graft to jest inaczej pobrane ścięgno do przeszczepu, tak się to określa. I teraz jest tak, że badania jeszcze pokazują, że on musi mieć określoną grubość. Nie powinno być mniejsze niż, z reguły starają się powyżej dziesięciu milimetrów mieć. Natomiast jak się pobiera ze ścięgien um, mięśni kulszowo-goleniowych, no to czasami ktoś ma bardzo cienkie, no to wtedy trzeba pobrać dwa ścięgna i je złożyć i zszyć, bo one muszą dać określoną grubość, bo też badania pokazują, że grubość graftu decyduje o tym, czy one się potem zrywają, czy nie.
No, jest, o, wiem.
Czyli to, po to są te wszystkie pomiary, te wszystkie i to potem obszywanie na to. Często jest jeszcze internal bracing, czyli w samo to więzadło przeszczepione dodaje się taśmę, taką specjalną taśmę, którą się zaszywa razem z tym allograftem, żeby to ścięgno było jeszcze bardziej, e, jeszcze bardziej trwałe i mocne. No. Że dla nas więzadło właściwe rzepki jest tak mocnym instrumentem neurologicznym, który podaje napięcia i od niego zależy to, jak kolano pracuje, jak mięsień czworogłowy dalej pracuje. Więc e, przejście tutaj do góry, tak żeby zabrać jeden fragment kostny, no bo jak brali z P T B, no to brali dwa. Brali jeden niżej i jeden wyżej z reguły, także wycinali z środka i potem to zaszywali. No ale jednak to obciąża dość mocno całe te struktury i to z kolei też przeszkadza bardzo w zginaniu, ponieważ ten cały aparat kolana z przodu ma
Ja właśnie spotkałem się z zawodnikami, którzy mieli robiony w ten sposób, że później właśnie no, troszkę bardziej bolesne to było.
bolesny i też potem jest problem z zakresem, bo tych struktur tutaj jak są poprzecinane, to one dużo bardziej uniemożliwiają zgięcie kolana samego. Tak jak u Ciebie jest bardzo ładnie, no bo Ty jesteś trzy tygodnie po sto dwadzieścia stopni masz, także... A, tu jest jeszcze jedna rzecz, bo też niektórzy mogą być zaskoczeni, że u zawodowych sportowców to jest decyzja lekarza i tego, co on widział i jak to wygląda, jak idzie z zakresem, tak? Bo, bo z reguły po normalnych A C L-ach to do czterech tygodni się nie przekracza dziewięćdziesięciu stopni, idzie się stopniowo. Natomiast w przypadku, tak jak tutaj Pawła, e, on ma tak luźne tkanki, że na szynie biernej może uzyskać taki zakres ruchu. Tak? Szyna bierna to jest takie urządzenie, które zgina za kogo. W jego przypadku nawet po szyciu łąkotki, jeżeli to nie jest obciążane pod dużym obciążeniem, no to ten zakres możemy utrzymać i to kolano lepiej pracuje kiedy ten zakres ma. Także tutaj nie, nie trzymamy się tak sztywno. To jest, musicie pamiętać, że zawodowy sport to są, każdego zawodnika się traktuje indywidualnie, ale oczywiście w porozumieniu z lekarzem, który operował.
Ja jestem właśnie ciekaw, jak na przykład za dwadzieścia lat się spotkamy i to będzie takie, ja pierdzielę, co oni robili, nie? <laughs> Wiesz co chodzi?
Tak, tak, tak. No niestety,
To jak teraz masz takie, co oni robili dwadzieścia lat temu,
no niestety medycyna bardzo duże postępy robi w aspekcie pięciu lat. Także pięć lat to już jest dużo.
no, że jak ja już skończę grać w piłkę i z-, będą, na pewno będą zrywane dalej więzadła, to jest nieuniknione.
To już jest naprawdę dużo. Będą, będą. Także
Tylko właśnie jestem ciekaw, jak wtedy to będzie rozwiązane, nie? W ogóle dlaczego też to trwa tak dużo czasu, bo wiązadło samo w sobie musi się jakby przyjąć.
unerwić, unaczynić. Czas to jest jedna rzecz, oczywiście bardzo ważna, na którą się zwraca uwagę, że do trzech miesięcy to wszystkie te procesy zachodzą, że około trzech miesięcy to więzadło jest jakoś bardziej słabe, bo to, to wszystkie badania gdzieś tam są na ten temat. Natomiast drugim aspektem bardzo ważnym to jest czas, który trwa do powrotu. Dlaczego to tyle czasu albo nie tyle czasu? Standardowo pierwsze trzy tygodnie to jest taki czas mocnego gojenia się, kiedy muszą się blizny wygoić. To jest po prostu zwykłe gojenie. I teraz w tym czasie, tych pierwszych trzech, czterech tygodni zależy nam na tym, żeby wszystko się dobrze goiło, żebyśmy nie mieli obrzęku w stawie i żebyśmy mieli jak największy zakres ruchu, bo to sprzyja temu, że to się goi. To potrzebuje swojego czasu i w tym czasie nie chcemy żadnych ćwiczeń siłowych, takich z zewnętrznym obciążeniem, jakiegoś pakowania, żeby mięsień rósł. Nie, bo to nie jest czas na to. Chcemy chodzić bez bólu, chcemy, żeby układ się nauczył, bo to jest też takie, takie coś, że tak jak po takim zabiegu, jeżeli coś tutaj jest nie do końca odczuwa się właściwie, to się zmienia momentalnie praca biodra. I jak zmienia się praca biodra, to ona potem wpływa na pracę kolana w drugą stronę. I jeżeli ktoś pochodzi przez cztery tygodnie w niewłaściwy sposób, to potem odkręcanie tego zajmuje dwa trzy miesiące. I dlatego jest ważne pilnowanie tych rzeczy i każda rzecz ma swój czas, także pierwsze cztery do sześciu tygodni, bo to w zależności ktoś będzie miał dłużej obrzęk, ktoś krócej, ale nie chcemy, żeby on był większy. W związku z tym te cztery sześć tygodni dajemy czasu na to, żeby to kolano wyglądało dobrze. Jak ono zaczyna wyglądać dobrze, no to potem po tych sześciu tygodniach, jak jesteśmy w stanie już normalnie chodzić, no to to już jest duży krok w przód. No bo jeżeli jesteśmy w stanie wejść po schodach do góry, chodząc normalnie, to znaczy, że ta noga jest w stanie dźwignąć więcej niż jeden razy masa ciała.
Mhm.
No bo żeby wejść po schodach do góry, to znaczy, że musimy co najmniej półtora masy ciała podnieść, bo inaczej byśmy nie weszli. Czyli to już daje nam informację, jak to kolano jest silne, to już daje nam liczby. I teraz od tego momentu się zaczyna bardzo fajna droga, dlatego że do biegania, żeby móc pozwolić biegać, skakać i wszystkie rzeczy zrobić, musi być określona siła. I ta siła mierzona jest w tym, ile jesteśmy w stanie zrobić przysiadu z obciążeniem. Żeby być gotowym na skakanie, zeskakiwanie, Takie naprawdę bezpieczne, no to potrzebujemy być w stanie dźwignąć w półprzysiadzie dwa razy masę ciała na sztandze. Tak? Czyli jak ktoś waży, to ile ważysz?
dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt kilo. Dla mnie jest tak, że jak minie te sześć tygodni i zaczynamy pracować, no to musimy zaplanować na co najmniej sześć do ośmiu tygodni taki program, który po tych ośmiu tygodniach, czyli jak będziesz te trzy miesiące po i będziesz miał zacząć biegać, pozwoli ci dźwignąć taki ciężar. Jeżeli będziesz w stanie dźwignąć ten ciężar, w twoim przypadku to jest sto osiemdziesiąt kilo, to nie jest mało.
Mhm. No nie.
I to mówimy na sztandze, na dwóch nogach. Dlaczego? No bo z jednej strony moglibyśmy powiedzieć, dobrze, możemy ćwiczyć dziewięćdziesiąt kilo na jednej nodze, robiąc przysiady, no to daje nam też ten fajny rezultat. Tylko badania pokazują, że jak robimy przysiady jednonóż, to jest za małe zaangażowanie ośrodkowego układu nerwowego do aktywności i do budowania mocy i siły dalej. Więc dlatego chcemy robić przysiady na dwóch nogach, ale musimy dołożyć obciążenie.
sto osiemdziesiąt przysiad? Zrobimy to.
Pół przysiad, pół przysiad, bo to mówimy, że ten, tak, ale też jest bardzo ważna rzecz, bo tak jak w twoim przypadku jesteś wysoki, no to chcielibyśmy zrobić powiedzmy to w back squacie, natomiast to jest duży ciężar na plecy.
No wiem, taki...
I plecy nieczęsto nie są gotowe do tego, dlatego dużo częściej jest lepiej robić to z trap barem. Dlatego, że jak dźwigamy trap bar, jesteśmy dużo bardziej przygotowani, zupełnie inaczej się plecy układają i to jest dużo bezpieczniejsze. Czego wiele osób nie rozumie w takim procesie, to jest to, że jak się dzieje krzywda, jak ktoś zaczyna biegać, to się dzieje właśnie dlatego, że powiedzmy ktoś ćwiczył, natomiast nie wszedł na te obciążenia, które pomagają, żeby to tak działało.
Okej, czyli można powiedzieć po prostu, że nie jesteśmy w stanie przeskoczyć niektórych rzeczy, że wszystko, że wszystko trzeba iść
Nie jesteśmy w stanie przeskoczyć. Nie, dlatego i teraz już jesteśmy na etapie trzech miesięcy, tak? Czyli pierwsze sześć tygodni kolano wraca do tego, żeby normalnie funkcjonować i się goi. Kolejne sześć do ośmiu tygodni to jest ciężki trening siłowy, którego celem jest przygotowanie do dynamiki i do obciążeń. I tutaj jest ciekawa rzecz, bo, no bo potem też musimy wiedzieć, uraz się dzieje w określonym czasie, tak? Czyli skręcenie kolana to się dzieje między sześćdziesiąt a sto sześćdziesiąt milisekund. W takim czasie następuje, kiedy to się dzieje i najczęściej jest to faza lądowania, tak? Czyli w trzydziestu stopniach noga ląduje, kolano nie mamy kontroli. No i teraz jak ja mam wiedzieć, czy my jesteśmy w stanie ten czas przeskoczyć? No bo to ja muszę wiedzieć, że twoje mięśnie są w stanie zejść poniżej tego czasu reakcji, żeby chroniły twoje kolano. No i do tego jest Biodex, czyli urządzenie, gdzie robisz test na Biodexie i ono ma taką funkcję, że pokazuje czas akceleracji i deceleracji. Czyli w mięśniu czworogłowym widzimy dokładnie, jeżeli zrobiliśmy dobry trening siłowy, ciężki, to te czasy się automatycznie skracają. Im większy ciężar dźwigasz, tym czas reakcji mięśniowej się skraca na dynamice. Dla mnie wyznacznikiem jest to, że jak wraca pacjent po takim teście, po tych trzech miesiącach, jeżeli jest poniżej sześćdziesięciu milisekund, to ja mówię, jesteś gotowy do dynamiki. I teraz ile czasu zajmuje bieganie? Więc z reguły kolejne sześć tygodni zajmuje trening indywidualny. Dlaczego? Dlatego, że musimy zrobić kilka rzeczy. Najpierw musimy zrobić objętość, czyli jeżeli ty grasz i biegasz, ile ty z reguły w meczu biegasz G P S-u?
z jedenaście?
jedenaście.
Okres przygotowawczy to jest dwa i pół do trzy razy to, co biegasz w meczu. Co znaczy, że w treningu indywidualnym naszym głównym założeniem jest objętość tygodniowa razy trzy to, co jest meczowo. Czyli jeżeli ty biegasz jedenaście, to znaczy, że około trzydziestu trzech kilometrów i teraz od tego czasu, tych trzech miesięcy, przez najbliższe dwa trzy tygodnie, to, co chcemy zrobić, to tylko tą objętość. Czyli trzy tygodnie nam zajmuje to, żeby twoje nogi były w stanie zrobić tą objętość. I jak one zrobią tą objętość, to wtedy tą objętość zamieniamy na trening piłkarski indywidualny.
Pierwszy mój trening. Wszedłem z drużyną i graliśmy takie gry. No i było, no Paweł wraca po kontuzji, brawo, nie? No i mówią do mnie, znaczy tam trener mówi, uważajcie na Pawła jak z jajkiem, nie, no nic mu nie zróbcie, nie? I najlepsze jest to, że był chłopak z U dwadzieścia jeden i on się chciał pokazać, nie? I normalnie, i normalnie taktykę gramy, ja wprowadzam piłkę jako boczny stoper, a on mnie od prawej strony normalnie mi w nogi tego, nie?
Ja, tej, to jest najgorsze.
I ja tylko tak wstałem i tak, okej, jest git, a wszyscy to.
Właśnie,
I ja się, on, o sorry, sorry, zapomniałem.
no ale, ale to jest, no ale, ale to jest, to jest rzecz, dlaczego ja nie lubię, załóżmy, schodzenia kontuzjowanych zawodników z wyższego zespołu do rezerw. Dlatego, że ty schodzisz, żeby dojść, a dla nich jesteś eksponatem do pokazania się, co oni potrafią.
Tak.
Dlatego to nie jest dobre i dlatego to ja takich rzeczy nie lubię, żeby schodził mi zawodnik kontuzjowany do drugiej, drugiego zespołu na potrenowanie, na pogranie, bo tam jest łatwiej. To nie jest prawda. Dobra, teraz sobie zobaczymy jeszcze jedną ważną rzecz. Teraz sobie sprawdzimy bardzo ważną rzecz związaną tutaj z tym cięciem. Jaki jest zakres tutaj? Tak, czyli...
W sensie ja mam sam spróbować, czy co?
Nie, nie, ja Ci pomogę. Położymy sobie. Czyli tu mamy dziewięćdziesiąt i pomalutku sobie schodzimy do momentu pierwszego jakiegokolwiek ciągnięcia.
No już. W sensie mógłbyś dalej robić, ale
Już. No to, to jest sto trzydzieści stopni, to jest bardzo ładnie. Tak? Czyli tu mamy sto trzydzieści stopni i teraz i tutaj nie ma ciągnięcia. I teraz zobaczymy, czy kolano zachowuje mi te same parametry z prostym biodrem. Czyli położymy się na brzuchu, tak? I teraz jak leżysz na brzuchu, tu mamy dziewięćdziesiąt stopni, tak, żeby sobie sprawdzić, że dziewięćdziesiąt i teraz luźniutko. Ciągnie?
mogę ci powiedzieć, że w tym ciągnie trochę bardziej niż...
No. No i jest różnica dwudziestu stopni.
Mhm.
Tak? I teraz, teraz jaka, o, na czym to polega? To jest to odnośnie tej blizny. Teraz mówimy o powięziach. Czyli teraz mamy proste biodro, więc automatycznie jest dużo gorzej z napięciem powięziowym.
U, no.
Tak? Czyli różnica, a my byśmy chcieli, żeby w leżeniu na brzuchu było tak samo jak w leżeniu na plecach. Bo tutaj mi zależy głównie na biodrze, także to będzie trochę nieprzyjemne.
O!
Dobra, czyli tutaj chcę większy wyprost w biodrze. Dobra, i zobaczymy, czy to nam dużo zmieniło.
No, w sensie i tak.
Zobaczymy, jaki ten, jaki nam to zakres dało. No dało nam prawie dziesięć stopni więcej. Biodro jest tak ważne, zwłaszcza przy takich dużych ludziach jak ty, że to biodro musi dobrze pracować i ono pracuje wtedy, kiedy się normalnie obciąża przy chodzeniu. I wtedy ono nie będzie rzutowało tutaj na te bóle, bo te bóle będą potem dawały dużo napięć takie na kolano, które mogą powodować bóle, które zaczynają, że ktoś się zaczyna zastanawiać, dlaczego boli. To duża bolesność?
No, przyjemne to nie jest.
Nieprzyjemna. Dobra, całkowicie luźno na tym. Kolano w porządku teraz?
Nie czuję w ogóle.
O, dobra, to luźno i chwilę, zaraz zobaczymy, jak będzie. Jak jest teraz?
Trochę lepiej, ale no...
No, jesteśmy ponad trzydzieści, także puszcza sobie. No. To jest właśnie wina takiego słynnego mięśnia, co się nazywa mięsień naprężacz powięzi. Im bardziej nosimy nogę do góry, tym on jest bardziej spięty, a on robi rotację wewnętrzną. Tak samo jeżeli Paweł już teraz potrafi podnieść nogę z palcami na zewnątrz do góry. O właśnie. Tak, ale wiele osób robi w drugą stronę. Jak w tą stronę się podnosi nogę, no to ten ból będzie się utrzymywał bardzo długi czas.
No ja się przyznam, że ja też tak robiłem. Jak wchodzę, wchodziłem na coś, to właśnie o tak.
No. To jest łatwiej, bo to mniej boli, ale to potem daje dużo większe problemy, no nie?
Dlatego teraz chodzę tak.
No i teraz jest i wyprost, i wszystko. A zobaczmy, jak jest z wyprostem. Weź napnij. Nie, no top. Jeżeli jest właśnie taki ruch piętą, jak możemy zrobić dokładnie w ten sposób, to wiemy, że kolano ma wyprost. Tak? Czyli, że sobie leży, kolano się wciska i pięta. Także tutaj mamy pełny wyprost.
A mogę ci powiedzieć, że jak... Bo teraz mam mniej płynu niż miałem wcześniej.
No.
I że teraz przy pełnym wyproście mam taki tych rejon.
Dyskomfort w tym obszarze.
No.
To jest też tak, że kolano się ustawia, bo to jest związane z tym, że jeżeli mięsień czworogłowy nie ma swojego napięcia, a zaraz zrobimy ten test, bo mówiliśmy, że zrobimy test, żeby wiedzieć, jaka jest gotowość mięśnia do aktywności. A jeżeli ona jest słabsza, no to zawsze będzie tak, że jak wstajesz, to to kolano nie jest do końca, trzeba je rozruszać. To jest tak na takiego śpiocha, że trzeba zrobić kilka ruchów, żeby dopiero można było coś zrobić. No nie? To, to mówi o tym, że ten mięsień nie ma jeszcze swojej gotowości. I to jest ważne, bo to nie mówimy o sile, tylko jeżeli ten mięsień ma swoją gotowość, to kolano jest zawsze stabilne. Czyli nieważne co, czy wstajesz, czy siadasz, czy nie patrzysz, to ono zawsze będzie gotowe. Natomiast jak ten, to napięcie jest mniejsze, to automatycznie trzeba dać mu chwilę. Zrobimy sobie test i usiądź sobie na krawędzi stołu. Także co patrzymy? Jeżeli tu jest rzepka i on jest teraz całkowicie luźny, ja sobie oprę o rzepkę i ją spycham i puszczam do góry, to jest taka sprężyna. Jest tak i skacze do góry. Widać to, prawda? To jest napięcie spoczynkowe mięśnia czworogłowego.
Jeżeli ono jest dynamiczne i szybkie, to znaczy, że kolano jest gotowe do dynamiki. Ale tutaj jest różnica.
No jest.
Tutaj idzie dużo wolniej. I to jest, to jest główna rzecz. Tego nie powinno być, jeżeli chcemy dopuścić kogoś do biegania. Czyli teraz to wiadomo, że on nie jest, jeszcze nie nadaje się do biegania, ale chodzi o to, że to jest ten mechanizm, ta różnica sprawia to, że to kolano potrzebuje rozruchu i potrzebuje tego, że zawsze przed jakimiś rzeczami trzeba nim trochę poruszać, żeby ono się chciało słuchać.
Jeszcze do biegania się nie nadaje.
Jeżeli zrobimy dobry ten okres pierwszych trzech miesięcy i dobrą siłę zrobimy, to w tym nie powinno być różnicy i to jest kolejny z takich testów, jak się nie ma urządzeń do oceny, czy zawodnik może wejść w dynamikę, czy nie, bazując w porównaniu z drugą nogą, jeżeli wiemy, jaką siłę robił. No nie? Także u Ciebie jest ładnie, bo normalnie u pacjentów, którzy bardzo słabo chodzą, no to jest tak, że to się zsuwa i zostaje. No dobrze, dzisiaj nas czekają jeszcze schody.
Schody?
Schody.
W sensie?
Chodzenie po schodach.
Że mam iść pochodzić po schodach?
No pójdziemy razem. Ważne jest to, żeby iść odpięty, tylko że trzeba zwrócić uwagę na mechanikę, tak? Czyli jeżeli ja idę tak, że prostuję kolano i zginam biodro, to zmieniam nasz wzorzec chodu. Czyli tu chodzi bardziej o to, że jak idę, to robię ruch z kolana, na końcu prostuję i stawiam. I wtedy też idę przez piętę i to jest tak, jak powinno być. Natomiast nie chodzi o to, żeby przenosić prostą nogę z prostym napiętym kolanem, bo im więcej siły wkładamy w końcówkę wyprostu w kolanie na siłę, tym gorzej to kolano pracuje. To ma być coś, co jest naturalne.
Czy idziemy?
Tak jest i napięte. Dokładnie tak. Dokładnie tak.
No ja tak chodzę.
No i super. Pięknie. Jakby każdy tak chodził, to by była rewelacja. Czyli chodzi o to, żeby normalnie stawiać nogę, natomiast w odciążeniu kul. Jeżeli on staje, staje o dwóch kulach idzie i stawia nogę, to znaczy, że na każdym z punktów podparcia jest jedna trzecia. Czyli to mamy około trzydzieści kilo, to jest, to jest wszystko w porządku, no nie? Tak jest. Dokładnie tak.
Jestem pilny uczeń.
Bardzo dobrze. Teraz jeszcze bierzemy buty i idziemy na schody. Że do tej pory chodziłeś krokiem dostawnym, wchodziłeś sobie zdrową nogą, a teraz chcę odwrócić.
No tak chodziłem.
Teraz, a teraz chcę odwrócić, żebyś wchodził też chorą. Czyli idziesz jedną na przemian z drugą.
A czy idę...
Czyli kulę z nogą i kulę z nogą na stopień wyżej. I wchodzisz. Tak jest. Dokładnie tak. I teraz chcę tak. Dlatego, że to nam da dużo jakości pracy dla nogi. To, czego nie chcemy zrobić, to nie zostawiamy nogi tak, bo to jest zawsze tak, że my jak schodzimy, to schodzimy frunąc, czyli pięta nigdy nie dotyka. Co to znaczy? To znaczy, że jak ty schodzisz zdrową nogą, to jesteś na kulach, to schodzisz, a ta noga się ugina, musi się ugiąć i pięta musi pójść w powietrze, no nie? Czyli jak... Nie, odwrotnie. Ta zostaje, ta schodzi.
A gdzie mam dać kulę tu?
Mhm.
Tak jest, schodzisz, dokładnie tak. I teraz z kulami na niżej dajesz, dokładnie tak. I znowu kule sobie przechodzą. Idziesz sobie, chodzi mi o to, że dokładnie tak, żebyś miał na obie nogi i żeby na obie pracowały, tak? Jest z kulami sobie schodzisz niżej, tak, żebyś się bezpiecznie i tamtą nogę sobie uginasz, dokładnie tak.
A tutaj też mogę na tej... Tak zrobić mogę, nie?
Możesz, tak? I chodzi mi o to, żeby był ten mechanizm do zejścia, tak? Że ty jeszcze nie chodzisz, ale już tak się zachowujesz, jak masz chodzić, no nie?
Jakbym schodził normalnie. Jak widzieliście i słyszeliście, Rafał to jest dawka takiej wiedzy, że, że na pewno dla każdego się przyda. Myślę, że ten odcinek będzie spoko dla wszystkich w sumie, bo, bo ta wiedza myślę, że jest taka nieogólnodostępna, a bardzo ważna, jeśli chodzi o rehabilitację krzyżowych. Yy, No i co, dziękuję Wam za ten odcinek. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, trzymajcie się zdrowo. A, jeszcze muszę poprosić o lajki, więc proszę o lajki i suby i trzymajcie się, cześć.